Witam Was, jestem PanPapaja.pl, a to jest taki, jakby to powiedzieć, prolog do gry Minecraft. Tu mam itemy takie, które wcześniej mi się niestety nie nagrały. Ciągle walczę z tym Bandicamem, który nie chce mi nagrać po prostu, nie chce mi nagrać pulpitu, gdzie ja chodzę i takie rzeczy, tylko nagrywa mój dźwięk. Nie wiem, może to, że gram teraz na małym ekranie, coś da. Zobaczymy. Jeśli tak, to po prostu może seria będzie nagrywana na dużym, dużym ekranie. Czyli no wiecie, na ekranie takim dużym, tylko nie na F11. Będziecie pewnie widzieć ramkę. No, więc to było na tyle. To jest taki prolog do gry tej, do tej serii nowego kanału. A więc ci, co oglądali, bardzo im dziękuję. Ci, co oczywiście nie będą mnie hejtowali. Ci będą mnie hejtowali, niestety nie podziękuję im szczerze. Ale ci, co będą mnie, napiszą mi na przykład, że nawet mi się udało, czy coś takiego, że mógłbym to nagrać. Jeśli by to napisali, dziękuję. Oczywiście, dziękuję i to bardzo dziękuję. No i to by było na tyle z tego wszystkiego. Więc ja was żegnam. Papa ja was żegna. I jeśli ktoś to ogląda, będzie oglądać, czekam na oczywiście ciepłe odpowiedzi i komentarze. A więc żegnam was. Cześć i czołem. Narka.